Jak nauczyć się pisać i czytać? Dlaczego Aron Chmielewski chroni swoje zęby? Czy warto wziąć udział w festiwalu P Z K O? Odpowiedzi już za chwilę w kolejnym odcinku Jednym Tchem. Tym razem z mobilnego studia Głosu. Żeby nie zmokła mi fryzura. Zapraszam! Zbliża się czas zapisów dzieci do klas pierwszych. Szkoły otwierają drzwi na oścież, by przekonać rodziców, iż właśnie ich placówka edukacyjna jest godna zaufania. Oprócz kolorowych korytarzy i przyjaznych klas można poznać różne metody nauczania. Są więc elementy metody sfumato, są skojarzenia tekstu z kolorowymi obrazkami, wierszyki o literkach, wypukłe literki, pudełka, tablice interaktywne, gry i zabawy. Jednego tylko nie rozumiem. Jak nasze pokolenie nauczyło się czytać i pisać? Edukacyjnie było też w Bystrzycy. Tutaj zatańczył Śląsk. Tak, tak, ten właśnie Śląsk, zespół pieśni i tańca z Koszęcina. Członkowie zespołu przygotowali program edukacyjny. Były tańce, śpiew, muzyka i wspomnienia o Stanisławie Hadynie oraz gry i zabawy dla dzieci. Wszystko z okazji roku jubileuszowego, a gdzieś tam na beskidzkim niebie w melodie płynące z Bystrzycy z pewnością wsłuchiwał się kompozytor i założyciel zespołu Śląsk, profesor Stanisław Hadyna. Tymczasem w Trzyńcu napastnik stalowników Aron Chmielewski wystąpił przed publicznością w specjalnej masce, która ma chronić jego uzębienie. Jak sam mówi w wywiadzie dla Głosu, to przez ruszające się cztery przednie zęby, których korzenie są zbyt słabe. W imieniu całej redakcji życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Również w Trzyńcu odbędzie się festiwal P Z K O. Czy tegoroczna edycja będzie podobna do tych poprzednich? Przekonamy się już dwudziestego piątego maja. Festiwalowe logo oraz białe i czerwone koszulki są zapowiedzią świeżości. Program będzie ciekawy, a zaplecze kulinarne jak zawsze na najwyższym poziomie. Widzimy się w Werk Arenie. Tylko do piętnastego kwietnia Konsulat Generalny w Ostrawie przyjmuje wnioski na dofinansowanie ciekawych projektów. Wystarczy włączyć komputer, wypisać wniosek i wysłać. Tylko jest jeden problem. Yy, liczy się pomysł. I to dobry pomysł. Na początku jest jednak umysł. Żeby go systematycznie rozwijać, trzeba grać. Najlepiej w gry planszowe. Zuchy z czeskiego Cieszyna, Karwiny, Siedliska, Olbrachcic i Hawierzowa wzięły udział w turnieju I Q Open. Planszówki rozwijają logiczne myślenie, strategię i spostrzegawczość. Hmm. Logicznie myśląc oceniam, że strategia w tym momencie ogranicza moją spostrzegawczość. Widocznie zbyt rzadko gram w gry planszowe.
Wszystko przez podatki, które były, są i zapewne będą. Głos przypomina, że zeznania podatkowe należy składać najpóźniej pierwszego kwietnia. Ostrzegam, to nie jest prima aprilisowy żart. Tak samo zresztą jak zwycięstwo polskich piłkarzy. W rozgrywkach eliminacyjnych do Euro dwa tysiące dwudziestego Polacy zdobyli już w sumie sześć punktów. Nareszcie! W najłatwiejszej grupie niestety wcale nie było łatwo. Gdyby mecz był krótszy, to remis byłby pewny. Zdecydowanie lepiej wypadli polscy skoczkowie, którzy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata zajęli kolejne trzecie, czwarte i piąte miejsce. Analogicznie rzecz ujmując, w przyszłym roku z pewnością będzie pierwsza, druga i trzecia lokata. Brawo! I to już wszystko w dzisiejszym programie. Tradycyjnie zapraszam do lektury jutrzejszego Głosu. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się za tydzień o godzinie dwudziestej na kanale glos Live. Do zobaczenia.